Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku Panny, czy to ascendenta, czy po prostu waszego znaku, na czytaniu na miesiąc lipiec 2021. Zobaczymy, jakie energie tutaj do Was idą. Pierwsze będzie czytanie ogólne, czyli ono jest nie zawsze na pracę, nie zawsze na związki, po prostu nieraz ogólnie mówi i daje taki zarys sytuacji. Następnie będzie czytanie właśnie dla związków stałych oraz dla wszystkich singli, tak? Dla wolnych osób. Będziemy sprawdzać, czy coś tam do Was idzie w Waszym kierunku, tak? Czy są jakieś możliwości poznania nowej osoby. Ok, kochani, zaczynajmy. Panienki na lipiec 2021. Co tutaj do Was idzie, kochani? Jakie energie? Co dobrego, mam nadzieję, się pojawi u Was. Ok, energia ogólna tego miesiąca, kochankowie, co jest w przeszłości? Jest tutaj ósemka mieczy, co Wam się w tym miesiącu uda? Jest as kielichowy, co może się nie udać? Jest as mieczowy. Ok, widać kartę, widać. Wyzwanie dla Was na ten miesiąc to jest siódemka buławowa. Wy w tym miesiącu to jest dziewiątka monetowa. Co do Was idzie z otoczenia? Idzie cesarz, rada albo ostrzeżenie, jest król mieczy i do tego wszystkiego rozwiązanie, tak? Czyli podsumowanie, jest dziesiątka monetowa. Pod spodem jest karta głupca. Słuchajcie, kochani, dzisiaj tutaj wyszła nam karta szóstka, czyli kochankowie, tak? Czyli energia tego miesiąca. Często ta karta też mówi nie tylko o tym, że możecie kogoś spotkać, czy że spędzicie jakiś fajny czas razem z drugą osobą, ale często ta karta pokazuje, że będziecie musieli podjąć jakieś decyzje. Karta decyzyjności, tak, że będziecie musieli zdecydować jakby, w którą stronę chcecie iść. No wszelkie decyzje, jakie macie, gdzieś tutaj, czy zostać w pracy, czy zostawić tą pracę, czy być z tym partnerem, czy z innym, no wszelkie takie decyzje do podjęcia. To będzie taka główna energia tego, że gdzieś tam będziecie się zastanawiać, co wy chcecie robić, w jakim kierunku iść, co wybrać, co jest lepsze dla ciebie. Ale też właśnie czas spędzony z partnerem, tak? To jest karta romantyczności, czyli gdzieś tutaj szukanie właśnie, żeby z tą osobą spędzić jak najwięcej czasu.
Może też być, wiadomo, że też karta romansów, tak? Czyli gdzieś te romanse gdzieś tam mogą gdzieś też się pojawić w tym miesiącu. Teraz tak, co jest, i to bardzo dobrze, że to jest karta mówiąca, co jest w przeszłości, jest karta ósemki mieczy, to jest gdzieś zamknęliście się w tych swoich myślach, i stworzyliście sobie taką swój świat, do którego nikogo nie dopuszczaliście i gdzieś tutaj to już jest za wami, czyli jak najbardziej pozytywna karta w tym momencie, bo to już jest za wami, tego już tutaj teraz nie ma. Gdzieś tutaj się otworzycie na właśnie, może na miłość, tak? Może się otworzycie właśnie na miłość, na nowe rzeczy, na nowe jakieś no, doznania, czy też jeśli by chodziło o pracę, to również na jakieś nowe okoliczności, na nowe, nie wiem, czy oferty, propozycje, że gdzieś tutaj jesteście tacy bardziej przystępni też dla ludzi, dla otoczenia. Teraz tak, co Wam się uda? No tutaj właśnie uda się jakiś początek czegoś, zacząć coś. To jest karta też początku nowej miłości, ale tutaj czytamy ogólnie, więc początek jakiegoś nowego wydarzenia, które będzie dla Was przyjemne, to będzie dla Was coś dobrego. Czy rozpoczniecie nową pracę, czy też jakieś nowe działania, to będzie takie dla Was korzystne, tak? Bo as tutaj kielichów jest bardzo taką fajną energią, ciepłą energią, zadowoloną. Daje takie zadowolenie, tak? Teraz tak, co Wam się może nie udać, kochani, jest tutaj ten as mieczy. Nie uda Wam się odciąć od czegoś starego. To Wam się raczej nie uda zrobić, czyli jakby jeżeli chodzi na przykład o pracę, zaczniecie nową pracę, ale gdzieś tutaj nie uda Wam się wyjść do końca jeszcze z tej drugiej, z tej wcześniejszej pracy. Jeżeli na przykład poznacie kogoś, nową osobę jakąś, a jesteście w związku, to również, no tutaj akurat definitywnie pokazuje to, że to jest karta romansowa, tak, czyli tutaj może być romans, nowa miłość, a nie odcięliście się jeszcze od tej starej miłości, czyli wejście po prostu w dwa związki naraz, no to Wam się może jakoś tutaj nie udać. As jeszcze jest taki właśnie, że on odcina coś, co nie jest fajne i tu gdzieś może tak nie do końca będziecie mieli takie czyste pole do działania. Gdzieś tutaj jeszcze przeszłość będzie Wam włazić, gdzieś może tutaj te myśli, które gdzieś tutaj były, one gdzieś tam będą się przebijały. Tylko że tu jest 8 mieczy, tu jest tylko jeden, więc to takie naleciałości, takie, tak, resztki takie gdzieś tutaj w tej Waszej głowie mogą jeszcze być. Wyzwaniem dla Was będzie walka o siebie, słuchajcie, zawalczenie o siebie, zawalczenie o swoje racje, zawalczenie o to, że Wy to że Wy macie coś do powiedzenia i że to jest wartościowe to, co chcecie powiedzieć, ale głównie zawalczenie o swoją miłość, o swoje dobro, o to, żebyście Wy byli szczęśliwi, zadbanie o to właśnie. No i gdzieś tutaj będziecie musieli, jeżeli chodzi o na przykład o nową pracę, chcielibyście awansować, czy chcielibyście lepsze stanowisko dostać, będziecie musieli o to powalczyć, pokazać się z jak najlepszej strony. Również obronić swój projekt, tak? Jak na przykład przygotowaliście coś, to teraz tutaj musicie teraz obronić to, co jest przygotowane, czyli nawet na studiach obrona pracy magisterskiej czy pracy dyplomowej również tutaj wiąże się z obroną czegoś, tak? Musisz tą pracę obronić, tak samo to właśnie ta karta pokazuje. Obronienie swojej racji, walka o siebie również w tym może być. Wy w tym wszystkim, słuchajcie, wy będziecie czuć się zwycięzcami, tak? Wy będziecie czuć się spełnieni. Dziesiątka tutaj to wiadomo, denary, to jest wasza energia i wy tutaj, to jest energia ziemska, więc wy tutaj się w tym będziecie, wy się będziecie dobrze czuć w tym miesiącu. Będziecie czuli, że jesteście we właściwym miejscu, we właściwym czasie i tutaj we właściwej porze, więc dla Was będzie to takie poczucie spełnienia. Czyli to wszystko, co się wydarzy, dla Was to będzie korzystne. Nie będzie to dla Was negatywne, tylko Wy będziecie się w tym dobrze czuć, w tych sytuacjach, które do Was przychodzą. Czyli nawet jeżeli tutaj wyzwanie będzie zawalczenie o siebie, to Wy w tym będziecie się dobrze czuli. Nie będzie Wam to sprawiało jakiegoś problemu, tylko będzie po prostu wyzwaniem, żeby pokazać się ludziom. Teraz tak, co do Was idzie? No właśnie, no, jeżeli słuchają mnie panie panny, no to tutaj właśnie idzie ten cesarz taki do Was i to on może troszeczkę Wam w tym życiu tutaj namieszać, no bo on tutaj się pojawia, ale również może być to, że może iść do Was na przykład stanowisko, to już to dla wszystkich jest wyższe stanowisko, czyli awans, bo cesarz jest osobą, która rządzi, czyli mogą być również spotkania ze szefem, rozmowy ze szefem, czy z osobami wyżej postawionymi, czy to będzie lekarz, czy to będzie prawnik, czy to będzie, nie wiem, kierownik banku. Jakieś rozmowy będą przeprowadzane i może dlatego będziecie musieli tutaj troszeczkę się wykazać, tak? Pokazać siebie z dobrej strony, powalczyć troszeczkę. Jakieś tutaj rozmowy do Was idą. Teraz tak, co tutaj rada albo ostrzeżenie? No ostrzeżeniem to jest uważać na rycerza mieczy. Króla mieczy, przepraszam, to jest król. Tak? Dobrze, spojrzę jeszcze, czy tu mam jakiegoś innego króla. Król to jest, tak? Jeszcze tylko... Wiecie co, dlaczego tak się zastanawiam? On ma, tu jest określenie KN i zawsze się zastanawiam <laughs> na tych kartach, czy KN to jest rycerz, czy to jest król, ale to jest...
Już wiem, kochani. To jest rycerz. <laughs> To jest rycerz, teraz już do tego doszłam. Wiem, to jest rycerz kielichu, rycerz mieczy i to jest taka osoba, która ona może tutaj Wam troszeczkę w życiu namieszać. Może zwojować troszeczkę, to nieprzyjemny mężczyzna jest, czy to, no kobieta raczej nie, to będzie mężczyzna, nieprzyjemny za bardzo taki w obejściu. Może być taki suchy, nic nie mówiąc tak z uczuciami, tylko po prostu taki zasadniczy, taki oschły bardzo, nieprzyjemny, tak? Tutaj ten rycerz, on może troszeczkę Wam w życiu namieszać i tu myślę, że to jest ostrzeżenie, żeby uważać na takie osoby w Waszym otoczeniu, na takiego rycerza, żeby zwrócić właśnie uwagę. No, dokładnie. Chciałam dodać jeszcze, że to może Waszej energii, ale nie, to nie o to chodzi. Tak się zastanawiałam przez to. Ok, kochani, co jest rozwiązaniem tutaj dla Was na cały ten miesiąc? To jest również dziesiątka monetowa, czyli spełnienie, zadowolenie z tego wszystkiego, co się będzie w Waszym życiu działo, a będzie się działo bardzo energiczny miesiąc. Będzie tutaj naprawdę się sporo działo. Już to, co jest takie jakby, w sumie to było w Waszych myślach, w Waszej głowie, to już jest za Wami. I ten miesiąc daje Wam tutaj dużo możliwości, dużo spełnienia, możecie awansować, możecie tutaj osiągnąć jakieś sukcesy, również możecie coś tam wygrać, też jak najbardziej ta karta też często to mówi. Wy będziecie czuć się w swojej energii, to będzie Wasz miesiąc, bo to jest Wasza energia tego, ten lipiec. Tu jest bardzo dużo monet i myślę, że to właśnie ta energia będzie taka współdziałała z Wami. Jeżeli bym dokończyła jeszcze tą historię tutaj romansową, która nam się pojawiła, to słuchajcie, myślę, że jest tutaj początek jakiegoś romansu, jakiejś miłości. Może tutaj ona dać Wam taką satysfakcję i spełnienie. Nie wiem, każdy sobie sam oceni, czy warto, czy nie warto. Nie, ja nie będę tutaj stronnicza, bo to każdy żyje swoim życiem i ma swoje tam jakieś po prostu zasady. Karty tylko pokazują, żeby o siebie walczyć, o swoje szczęście. Jeżeli wy będziecie czuli się wtedy szczęśliwi, no to chyba jest okej. To mówię, to jest etyczne, więc ja tutaj nie wypowiadam swojego zdania, ale to chodzi głównie o to, że po prostu będziecie w tym miesiącu, jakieś fajne, fajne rzeczy się przytrafią, czyli jak najbardziej dużo do osiągnięcia i do zyskania, tak? Jeżeli tutaj bardzo dużo finansowo się pokazało, więc myślę, że finansowo również otrzymacie jakieś, czy to podwyżkę w pracy, czy też czy też jakieś dodatkowe źródło dochodu, czy jakieś awanse, jak najbardziej, jak najbardziej rozmowa z szefem również, czy to Wy na przykład, jeżeli Wy jesteście szefem, to również możecie po prostu mieć rozmowy powiększające Wasz biznes, czy rozmowy z bankiem, rozmowy z kontrahentami nowymi, jak najbardziej ktoś z kimś, kto ma tutaj wysokie stanowisko. Może to Wy będziecie rozmawiać też z pracownikami. No mówię, czytanie jest ogólne, więc tutaj trzeba sobie dopasować to, co mówię, do sytuacji, jaką macie, tak? Ok. I teraz, kochani, na związki stałe, tak? Zobaczymy, co tutaj do Was idzie. Związki stałe. Dzisiaj akurat nagrywam tutaj i u mnie pada deszcz niemiłosiernie, a w Polsce słyszałam, że są takie upały, że po prostu szukacie gdzieś tam tej ochłody. To muszę Wam troszeczkę wysłać <laughs> może ją dzisiaj, bo u mnie niestety, ale pada deszczyk. Coś było pięknie słonecznie i gdzieś to uciekło. Okej, kochani. Panny, tak? I związki stałe. Królowa monetowa, czyli Wasza energia. Do tego mamy trójkę mieczową. Ok, co dalej, kochani? Pustelnik. Ok. I karta rada. Przepiękna, przepiękna karta miłości, karta rada. Słuchajcie, albo to Wy, no to by pasowało akurat, kochani, z tym pierwszym czytaniem, że to Wy tutaj komuś zadacie jakby troszeczkę ranę, ale też gadam, wiecie co, <laughs> zadacie komuś cierpienie, tak? Czyli na przykład zdradzając kogoś i to Wy jesteście tą osobą, przez którą ktoś tam cierpi. No albo będzie też tak odwrotnie, że to ktoś może zadać Wam tą ranę w serce, tak? I Wy tutaj będziecie cierpieć przez kogoś. I teraz będziecie musieli się zastanowić, co z tym dalej zrobić. Jakby podsumować, czego Wy chcecie, jakie oczekiwania macie. Wejść w głąb siebie, w głąb tego problemu, który tutaj się pojawi. <clears throat> Karta rada jest tutaj kielichy, dwójka kielichów mówiąca o tym, żeby <clears throat> pożądać, nie pożądać, tylko podążać za głosem serca i iść w stronę miłości, uczuć i dogadania się.
No i słuchajcie, no niekoniecznie muszą być romanse, tak? Gdzieś mogą być jakieś nieporozumienia, czy kobieta jakaś, nawet z zewnątrz, już nie mówiąc o waszym związku, tylko ktoś z zewnątrz może wam zadać cios w serce, powiedzieć coś, co no, nie będzie miłe dla was. I tutaj karty pokazują, żeby <clears throat> przeanalizować to, przetrawić. Ten pustelnik to jest też wasza energia, czyli wejść w siebie jakoś, czyli medytację, gdzieś przemyśleć to, poświęcić ten czas sobie, znaleźć tą chwilę wolną na to, żeby usiąść i przeanalizować to. Balsamem na serce będzie tutaj ta dwójka kielichowa właśnie, czyli uczucie, miłość, czyli no może to być nawet tak, że nie tyle to będzie chodziło o ciebie, że to twój partner cię skrzywdzi, tylko osoba z zewnątrz i tutaj radą będzie, że ten twój partner właśnie będzie tym lekarstwem na te twoje smutki, tak? Jak najbardziej, nawet bardziej to czuję, że właśnie to chodzi o to, że może ktoś z zewnątrz cię zranić, a to twój partner będzie tym twoim lekarstwem na to i wsparciem, tak? W tym momencie. Może być oczywiście też, że to twój partner czy partnerka cię skrzywdzi, ale czy tam powie coś, co nie będzie fajne, ale bardziej bym tutaj nawet obstawiała, że to będzie, że ktoś z zewnątrz, tak? Jakoś tutaj. Tak myślę teraz, czy to mogłoby być, że ty komuś zadasz też tą ranę, ten cios taki, ale myślę, że nie, że to nie absolutnie chodzi o pannę, tylko że to ktoś z zewnątrz przyjdzie. Co takie coś może tutaj, jakieś nieprzyjemne zdarzenie, ale tu właśnie myślę, że tu szukać w swoim partnerze po prostu oparcia, tak? Okej. I teraz co tutaj dla singli mamy, kochani? Co tutaj dla panny? Tu mi dwie karty wypadły, to je biorę. <clears throat> I karta rada. Ok, co my tutaj mamy? Szóstkę buławową, trójkę buławową, następnie tu jest paź buławowy. O kurczę, tu się dzieje. I do tego jest jeszcze dwójka mieczy. I karta rada to jest czwórka mieczy. Kochani, Jak dla mnie to jest rewelacja. Uwielbiam taki zestaw kart. Karty tutaj mówią o tym, że panna, ona już czegoś dokonała. W sensie takim, że przeszła pewien etap i jest gotowa na to, żeby ruszyć dalej. Bo tutaj mamy tą trójkę buławową, w której ty już wybrałeś drogę, w którą chcesz iść. Czyli jakby tak jak nieraz mają tak są karty ustawione, inne znaki, tak na przykład też miały, teraz ostatnio czytałam, że muszą zdecydować się na przykład, żeby zostawić za sobą stare związki, żeby rany się zabliźniły i ruszyć dopiero na nowo, w nowe związki. Tak tutaj panna, ona już tego dokonała. Ona już za sobą zostawiła te związki, te niefajne, czy to się co skończyło. I ona już rusza, ona już wybrała ścieżkę, którą chce iść i ona rusza naprzód. Przy tym karta jest zwycięzcy, czyli ty czujesz, że to jest dobry wybór, że to jest dobry kierunek, którym idziesz. Do tego jest karta tego pazia buławowego, która również pokazuje, że to jest początek drogi, to jest początek nowej ty, nowego ja, nowej osoby, która wie, jaką ma wartość, wie, co przedstawia i jest gotowa iść po to, co chce osiągnąć. I piękna karta, słuchajcie. O ile na dużo kartach innych taliach przedstawia się dwójka mieczy jako kobieta, która ma zawiązane oczy i ona nie potrafi podjąć decyzji. Tak ja tutaj tą kartę czytam, <clears throat> ja czytam ją jako, że ty już tą decyzję podjęłeś, bo ona tutaj już ma oczy, jak widać, już nie ma opaski na oczach, ona już widzi, miecze są już tutaj schowane, tak? I on, czyli to już jest dla mnie, to ona już wie, co ona ma robić i te karty tutaj to pokazują, te wcześniejsze, że ona wie, co ma robić, ona wie już, czego chce, którą drogą chce iść. Karta tutaj, karta rady jest czwórki mieczowej, czyli ja myślę, chodzi o to, żeby nie przestawać w dążeniu do tego, co już wybrałeś, jaką drogą chcesz iść, kontynuuj po prostu. Nie ustawaj w dążeniu. Może też mówić, jeżeli na przykład to był trudny czas dla Ciebie, bo każdy jest w innej sytuacji i dla niektórych mogło to być trudny czas przejścia takiego zdecydowania się, zostawienia za sobą czegoś, co już tam nie funkcjonowało, to tutaj ta czwórka by wtedy mówiła, masz czas na chwilę, na to, żeby zatrzymać, odpocząć, tak? Nabrać sił, czyli czas poświęcić też sobie jak najbardziej, ale może też mówić właśnie, żeby nie ustawać w dążeniu do tych decyzji, które podjąłeś. Myślę, że tutaj Tak jak panny miały, o właśnie, słuchajcie, kochani, panny miały taki piękny przekaz właśnie na te 6 miesięcy kolejne do końca tego 2021 roku. Miały właśnie taki piękny przekaz mówiący o tym, że to one mają jakby zainwestować w siebie i tutaj popracować nad sobą. I tutaj jakby ciąg dalszy jakby <laughs> jest tych kart mówiący o tym, że wyście już to dokonali, że dokonaliście tego, tak, jakby, czyli ciąg dalszy jakby tego rozkładu, który był bo też w sumie w czerwcu był ten rozkład, tak, na kolejne 6 miesięcy. I myślę, że tutaj czy jest możliwość spotkania kogoś? Oczywiście, myślę, że jest. Już wykonaliście jakiś krok ku temu nowemu, nowej ja, czy nowemu ty. Myślę, że jest, z tym, że no, nie pokazał mi się tutaj żaden kandydat, ale myślę, że to Wy jesteście już gotowi na to, żeby ktoś tutaj przyszedł i żebyście mogli ten nowy związek już na Waszych zasadach, na tym, czego Wy chcecie, żeby on powstał, tak? Czyli zobaczymy, co w kolejnych miesiącach tutaj dla panny przyniesie, dla singli. Ok, kochani, dziękuję Wam bardzo za to tutaj, że jesteście ze mną, za wszystkie komentarze, za lajki, za subskrypcje. Zapraszam również do naszej zabawy, czyli że zostawiacie komentarz pod filmem, a ja losuję na koniec miesiąca jedną osobę, która otrzymuje darmowe czytanie ode mnie godzinne. Możecie również zajrzeć do mnie na stronę Facebooka Avelyn Tarot, tam również możecie dodać jedno gratisowe pytanie. Dziękuję Wam bardzo jeszcze raz, kochani. Do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnych miesiącach. Pa, pa!